Witam, ja jestem Wosiu i przyszła do mnie paczka. Więc dzisiaj sobie ją otworzymy. Jest to paczka z Bricklinka. Jest tutaj trochę różnokolorowych części, głównie drobnicy do moków, nad którymi chciałbym popracować. Więc spróbujmy ją otworzyć. I w folii paczka. Otwórzmy ją sobie. Tutaj otwierać. Łatwiej powiedzieć niż zrobić. I będę reklamował sprzedawcy, ponieważ mi za to nie płaci. Jeżeli ktoś chce, to może mnie zapytać w komentarzu, skąd jest ta paczka, z jakiego dokładnie sklepu, albo zatrzymać w tym momencie, kiedy to wyjmowałem. To jeżeli uda się to komuś wyłapać, to będzie bardzo umiejętny. I paragon jeszcze schowamy. Więc co my tu mamy? Co my tu mamy? Jest dużo jasno-szarych, złotych i transparentno-neonowo-zielonych elementów. Więcej transparentno-neonowo-zielonych elementów. Więcej transparentno-neonowo-zielonych elementów plus elementy w kolorze spring green. Elementy w kolorze ciemnoszarym i czarnym. Głównie te małe briki 1 na 1 praleczki. Trochę zawiasów, bo ich nigdy nie za dużo. Więcej zawiasów i płytki 2 na 1 w kolorze ciemnoszarym, bo akurat mi ich brakuje. Różne skosiki i study z dziurami na wylot. Pazurki, różne miecze. Briki 1 na 1 ze studami ze wszystkich stron, plus więcej różnych mieczy. Jeżeli wiecie, znacie się trochę na Warhammerze, to będziecie wiedzieli, nad czym pracuję. Tutaj trochę zawiasów i jakaś zielona główka, która się tu zawieruszyła. Ząbki. Płytki 4x4 okrągłe. I więcej zawiasów i studów. Więc w sumie to jest cała zawartość tej paczki, tak? Jak teraz ją tutaj rozłożę. Niedługo będziecie mogli się może spodziewać mocy z tego, co zbudowałem, z tego, co tu jest. Więc zapraszam Was do wycieciwania, lajkowania, subskrybowania, zostawiania komentarzy, jeżeli wiecie, co można pod takim filmem napisać. Żegnam Was. Cześć!